Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na unboxing paczek, które przyszły mi z Joka Sklep, Bell oraz dostałam taką małą paczuszkę a la niespodziankę od kogoś. Nie będę tutaj mówiła od kogo, jest ona otwarta, bo przeglądałam. Niestety jedna rzecz tam się popsuła, no ale to tam oczywiście napiszę tej osobie. I tutaj e, zaczniemy od Joka. Od Joka sklepu i tutaj mamy e, wypełnienia, jak zwykle. Tutaj widzę coś, co chyba mi się nie spodoba. I tutaj piszę dzień dobry, życzymy miłego dnia. I tu jest zespół Joka Sklep. Fajna to sprawa. I tutaj dostałam, aha, jakiś naprawiona skóra. Nie wiem, o co z tym chodzi. Coś takiego, jakieś takie próbki dwie, Lactofit. Jeżeli wiecie, co to jest, to dajcie znać. Oczywiście jak to na Joka Sklep zamówiłam sobie oczywiście boksy i tych boksów mam bodajże trzy. I widzę, że dostałam znowu to samo co kiedyś, czyli z Jordana nitkę dentystyczną. Jeszcze jej nie używam, bo ja nie używam, bo ja mam bardzo delikatne dziąsła i takie rzeczy nie używam. Tu co ja sobie zamówiłam, to jest e, takie z A A, takie do higieny intymnej, takie chusteczki. Tutaj jakieś, nie wiem, nasze naturalne mydło bazujące na wysokiej jakości olejach roślinnych tworzą, e, tworzymy ręcznie tradycyjną metodę na zimno. Jakieś takie mydełko. Nie wiem, czy go chcę otwierać. No, otworzymy sobie, bo pachnie tak ciekawie. Ręcznie robione mydło? Wow, ale dziwny zapach. Bardzo dziwne. Nie wiem, co to jest, ale to wygląda bardzo interesująco, ale zapach ma taki jakby wędzony, jakby to było wędzone, ale wiecie, o co chodzi. Mm, dobra. I to jest ważne do czwartego dwunastego dwadzieścia sześć. Także naturalne mydło z długą datą chyba.
Tutaj mam pierwsze zawiniątko i wiecie co? Wzięłam sobie kilka produktów z krótkich dat, a że mi się takie rzeczy bardzo fajnie sprawdzają i tutaj jest akurat z aloesowe. I tutaj mam rachunek w sumie, może wam będę mówiła. Z aloesowym mgiełka, taka różowa. Mm, ona jest chyba do października. Tak, do października. I ona mnie kosztowała osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. I jest to szkło, taki fajny, coś na zasadzie hydrolatu. Ja lubię takie rzeczy, także to wzięłam. Bo właśnie w sumie głównie dlatego, dla tych takich mgiełek zamówiłam sobie tą paczkę. Tutaj znowu taki tonik przed makijażem, po makijażu z Ziai. Mam teraz właśnie z... A czego? E, też z Ziai, tylko z tym, o, z jagodami acai. I to kosztowało mnie e, jedenaście czterdzieści dziewięć, te chusteczki do higieny intymnej pięć złotych. I jeszcze tutaj była promka, też krótka data. Taki balsam Lime Ice Tea z Fluffa. I to nie wiem ile kosztowało. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo przyjemny, delikatny, taki troszkę ziołowy zapach. Szybko to przelecimy, wiecie, żeby też nie zanudzać. Zaczniemy sobie od tego boksa pielęgnacyjno-kosmetycznego za dwie dyszki. Fajnie, z takiej koperty. I tutaj jest tak skromnie. No za dwie dychy, no to co ja tutaj mogę znaleźć? I mamy tutaj w sumie dwa produkty. I jest to pomadka taka z Catrice. Aha, ja już to miałam. No, takie coś, produkt za piętnaście złotych. No, to akurat tak sobie. Ale akurat to, ten drugi produkt, jest to taka pomadka ochronna z wiankiem. Olejek z pestek Moreli. To akurat się cieszę, także to sobie zostawię. Ok. Drugie zawiniątko, takie mniejsze. I tutaj mamy pielęgnacyjno-kosmetyczny również. I jeden mam pielęgnacyjny, bo też stawiam troszkę bardziej na pielęgnację ostatnio. Dobra, i co my tu mamy? Ojejku, tutaj już jest fajnie. I ten był za ile? Cztery dychy. Coś tu ciekawego chyba jest. Ja Joka sklep lubię. A co by innego mogło być tutaj? Akurat mówiłam mamie, że potrzebuję. Ale jakiś mniejszy.
Wiecie, oni też to dają to, co jest takie w miarę tanie, żeby było tego pewnie więcej. No ale ja lubię Joka sklep, ja bardzo lubię. Czasem e, są takie pierdoły, no ale dużo na przykład e, pomadek, nie? No i tutaj mamy krem do rąk, skóra szorstka i podrażniona, masło Tukuma, trzy procent mocznika, koenzym Q dziesięć, także fajnie, to się cieszę. Ja bardzo lubię kremy do rąk, także to mi się sprawdzi. Dobra. Tu mam coś chyba fajnego. Albo nie. Czekajcie, sobie to otworzę. Dobra, jest to z Venus. Zapobiega powstawaniu zaskórników, niweluje podrażnienia i zaczerwienienia, przeciwdziała utracie jędrności, elastyczności każ-, dla każdego typu, e, skóry. Jest to właśnie taki olejek. Pewnie to będzie fajne do... A, to będzie takie fajne do mieszania. Jedna łyżeczka peelingu z pestek malin Venus Nature plus trzydzieści kropel ekstraktu z zielonej herbaty, czyli to na zasadzie takiego czegoś. Eee, to jest do peelingów, do stworzenia. No coś innego, ale nie wiem, czy jestem z tego aż tak bardzo zadowolona. No, zobaczymy. I jeszcze tu mamy, e, dwa, trzy produkty z Deli, maskara Max Volume, coś takiego. Spoko, maskara zawsze się przyda. Krem, e, kremowy cień z Catrice. Czy on będzie taki metaliczny? Tak. Taki metaliczny. No zobaczymy, czy go będę używała, czy też nie. I Draw Eye Gloss? Jakiś taki cień do powiek. What? Takie sobie te, te kosmetyki. No tyle pieniędzy wydałam, a mi się to tak średnio podoba. No i ostatni box za pięć dych. I oczywiście tam na Joka sklep mam kody rabatowe. Także, e, kody rabatowe, kody takie, wiecie, że tam płacę dziesięć procent mniej. No i to mi się w miarę opłaca, nie? Te boksy czy coś. I tu mamy dosyć sporo rzeczy i widzę, że mi się coś powieli, także spoko.
I tu jeszcze mamy maseczki. E, Royal Bee. Silnie odżywcza maseczka przeciwzmarszczkowa. Akurat ćwiartka nadchodzi, także przyda się. I maseczka kompres cera sucha, skłonna do zmarszczek. No chyba coś tu jest nie tak. No to jest drugi produkt ze zmar- do zmarszczek. I tu mam... Nie wiem, jakby to otworzyć. I tutaj znowu widzę kurację młodości jakąś. E, więc otworzę znowu. Coś, co mi się powtórzyło, gdzie ja kupiłam to samo. Jest to C B trzy, naturalnie nawilżający tonik przed makijażem i po makijażu z Ziai. Ja lubię te produkty z Ziai, także to mi się akurat nie zmarnuje. Choć nie otwierałam ani jednego, także może zobaczymy, co tam z tym wymyślę. I o, tu mam kuracja młodości, balsam do ciała z ekstraktem ze śluzu ślimaka. dwadzieścia cztery karatowe złoto, olej z opuncji figowej. Także to by było wszystko. Te koperty są całkiem spoko. Ja je zostawię, bo one mi się mogą przydać. Dobra, to szybko schowam to, co mam z Joka. Dobra, jeżeli chodzi o Bell, to tutaj mam kartonik. Też nie otwierałam. Uf. <laughs> Wszystko w piankach. Także co, ja sobie to przerzucę też tutaj. Zamówiłam całą kolekcję Bell z kartoni. No, prawie. Bo... No nie. Ja nie wiem, co ci kurierzy robią. Muszę chyba zrobić, złożyć reklamację. Albo napisać do Bell. Pokruszył mi się e, produkt. I to był highlighter. O shit. Dobra, to go nawet nie otwieram. Tu, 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 tu. Aha, tu miałam za złotówkę do wyboru e, jakiś tam produkt i wzięłam sobie jakiś bronzer. Ale jestem zła. Tu wzięłam sobie róż. O, róż. I ja coś chyba wiem, że w tej paczuszce... Nie, dobra, pomyliłam się. To jest róż. Tu mamy ten eyeliner taki, co się aktywuje wodą. Także taki róż.
O, tu mam lip pencil, lip pencil i jeden jest Cherry Cola i Butter Cake. Tak jest. Wzięłam sobie zamiast, wiecie co, konturówkę wzięłam tą jasną i, ciem, i ten czerwony, ale jeżeli chodzi o pomadki, wzięłam czerwoną i tą bym sobie zobaczyła, jak ona wygląda, bo jestem bardzo ciekawa. Oczywiście jak ja to otworzę, jestem tak podekscytowana tymi paczkami. Jeszcze potem mi przyjdą, wiecie co, z Temu, ale to wam zrobię jakiegoś vloga albo coś, to wtedy wam pokażę, co tam mi przyszło. I z tego Zooplusa zamówiłam dla kota i dla psów, tam jakieś smaczki czy coś. O, dobra, jakoś to tam poszło. I taki kolor. Oh my god. Pachnie przepięknie. Naprawdę jak taka kolka. Słodka, wiadomo. O, ja to nie jestem mistrzem w rozpakowywaniu takiej rzeczy. Ale dobrze, że wszystko przyszło zapakowane, no ale najwidoczniej ciut słabo, że mi się dwa produkty w sumie w dwóch paczkach różnych zepsuły. Tu wzięłam coś, co bardzo ludzie polecają, czyli ten bronzer w sticku. Wzięłam sobie taki olejek do ust, też taki kolorek ładny. Wzięłam go, bo w sumie jeszcze nigdy nie miałam olejków do ust, także coś takiego. I ostatni produkt wzięłam ten Glow Setting Spray. Taki. I za to dałam około dwieście pięćdziesiąt złotych. No, także tak, zaraz mówię, napiszę do tego Bell, nawet tego nie rozpakowuję, nie rozpakuję z tej folii, tylko wyślę zdjęcie. Dobra. I ostatnia paczka, czyli ta tutaj, którą dostałam. I słuchajcie, dostałam też tutaj produkty z tej samej serii. I dostałam tutaj paletkę, tą z kartoni. Właśnie prześliczna jest. Ja jestem zachwycona. To mogę Wam pokazać, bo to jest otwierane już. Tu mam jeszcze też z tej serii puder, który właśnie myślałam, że go zamówiłam, ale go ostatecznie nie zamówiłam, także mam tutaj ten owy kosmetyk, także mega fajnie. Tu dostałam jeszcze takie skarpeteczki na stópki, także mi się bardzo to podoba, bo ja teraz jestem freakiem takich produktów.
Tutaj mam e, kabuki, taki z Douglasa. To chyba nie otwierałam, nie, nie otwierałam. Boże, jak jestem zadowolona. Jeżeli macie ochotę, to da-, napiszcie mi, co mam jako następne e, przetestować. Na pewno będzie ta kolekcja z Bell, tylko no, ten rozświetlacz mnie martwi. Ale jestem zła. Teraz. Bo przyszła mi jeszcze jedna pa-, rzecz rozwalona, nie? Ja nie wiem, albo nie czuli są na tym, na tej poczcie. Patrzcie. Piękny pędzel. No, przepiękny. Wypucuję go i będę go sobie używała. Dalej paletka z Revolution. I chyba, e, wiem, komu by się podobała, ale chyba ta osoba ją ma. I jest to taka przepiękna paleta w niebieskościach, zieleniach. Także mega, mega fajnie. Takie kolory bardzo morskie i w ogóle idealne takie, e, wiecie, letnie. Superancko. Dalej mam coś, co właśnie jestem na końcówce i to jest fajne. To jest Eveline Brazilian Body. Skoncentrowane krople samoopalające do twarzy i ciała. Ja tego używam głównie do twarzy, bo jak mam ochotę być troszeczkę bardziej opalona, chociaż ja się nie opalam, to wiecie, to takie coś jest naprawdę mega fajne. Dajecie kilka kropelek do swojego kremu i możecie się smarować, także mega opcja. Tutaj mam z Max and Moritz Action taki właśnie duży rozświetlacz. Patrzcie, może ja tych rozświetlaczy teraz będę miała, no ale najbardziej jestem, boję się, no muszę napisać do tego, no, masakra. Coś, co lubię i właśnie ta osoba się mnie zapyta, czy chcę i ja powiedziałam, że tak, bo bardzo, bardzo lubię ten podkład. On jest rewelacyjny, idealny właśnie na tą porę roku, bo jest bardzo ciepło i bardzo się przyda. Tu mam jakiś stempel. To jest stempel, tak? To się tak nazywa? Mm, stempel do robienia jakichś takich ładnych rzeczy tutaj przy oku. Stempel razem z eyelinerem. Przetestujemy to na milion procent. Kredka do brwi Lovely. Coś takiego. Brows Creator Pencil. Też przetestujemy. Boże, po, poszukam z tego, zrobimy na pewno osobne kilka odcinków. Tu mam, e, to jest ten bronzer, który chciałam, ale już był niedostępny. Jest to Golden Bronze Antioxy, Antioxidant. Coś takiego. Coś takiego.
Tutaj z Milk Makeup. Boże, jak ja to widziałam w tej paczce, to się normalnie mówię mojej mamie, patrz, jaki śliczny. Mama mówi, co to jest? Milk Makeup. A co to jest? No róż. O Boże. A ja, no nie, o Boże, to jest przepiękne. No, ja to tam, wiecie, nigdy tam nie patrzyłam na to w ten sposób. Ej, to pachnie pięknie. To jest taki mini różyk. Prześliczny. Przesłodkie to jest. Wiecie, jeżeli mi się sprawdzi, to taki malutki róż idealny na wyjazdy. Go tu jest ile gram? Nie wiem, ale sześć. Boże, cudo. Na to, to naprawdę, ja to, jak ja to widziałam w tej paczce, byłam what? What? Słuchajcie, pokażę wam coś, co mi się niestety stukło i jest to paleta od Stars from the Stars. Oczywiście zaraz napiszę tam do tej osoby, bo ja to od razu nagrywam, bo e, ja mówię, nie wytrzymałabym. Pokażę wam to. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe. Mi się nigdy kosmetyki nie rozwalały. O. Nie wiem, czy ona była rozwalona, czy nie. Nie. Chyba nie. Albo jeszcze bardziej. Nie pamiętam. Ale nie, ona mi ją wysyłała całą. Nie pamiętam. Bo, bo ja jestem, wiecie co, ja jestem tak zakręcona jak oh, kółko jakieś i, i, i no nie pamiętam. Tutaj mam dwa korektory z Catrice, z Lirene, sorry, z witaminą C. Pielęgnacyjny korektor rozświetlający Care Illuminating, Illuminating Concealer, coś takiego, przefajnie to wygląda. Bogaty w składzie. Takie rzeczy, dam wam, naprawdę zrobię wam haul. Mm, a to zapomniałam. Fat Oil. Fat Oil. Wiecie, to jest na zasadzie właśnie Glam Shopu. Czy to pachniało? O, N Y X. Wiecie? N Y X. Dobra. W ogóle inna konsystencja tamte z Glam Shopu są takie bardzo mięciutkie, masełkowe. A to jest piękny kolor. Mm, przeboskie. zero trzy no filter needed. Coś takiego. Oh my god. Boże, ile kosmetyków.
Tutaj e, żelowa baza. Taka. To się cieszę, bo ja uwielbiam bazy, jak wiecie, także to mi się na pewno e, sprawdzi. Tu mam e, rozświetlacz oraz róż i bronzer oraz rozświetlacz. Ja nie wiem, kiedy ja to wszystko pozużywam. Jest to z Max and More. E, też zrobię wam test. Nie otwieram tego wszystkiego, bo też nie chcę od razu. E, wiecie jak jest. Mm, bo, no bo nie. E, no. Czekam na odpowiedni moment i zrobię wam testy tych produktów wszystkich. Tu mam jeszcze, myślę, że możemy wtedy, jak będę nagrywała ten testy któryś, tu mam z Facebook. Jest to taka żelka, która pachnie obłędnie, bo już to wąchałam. Jak taka galaretka. Jest taki róż. O, coś takiego. Pachnie to no niemożliwie. Dobra, to, to sobie przetestujemy. Tak jest. zero cztery Sherry. Też taki, no w sumie taka, tak słodko właśnie pachnie, galaretkowo. Płynny róż perłowy z Glam Shopu. E, też go, nie wiem, czy te oglądałam, czy inne. Może ja teraz róży będę miała ogrom. I ten jest taki błyszczący. Fajnie będzie wyglądał. Ja myślę, że no, będzie fajnie wyglądał. Takie rozświetlenie. Na przykład tutaj, jak daję róż ten na przykład z Nataszy Denony, tu dać ten z Nataszy Denony, a tu gdzie idzie rozświetlacz, to dać ten jako kremowy i na to dać troszeczkę rozświetlacza i byłby to mega fajny ten. Tu mam z Bourjois korektor. Ja bardzo lubię korektory, także mam nadzieję, że ten mi się sprawdzi. Szukałam, e, znaczy szukałam, kiedyś go chciałam, no ale niestety wiecie, jak to Bourjois są drogie kosmetyki, a ja jestem taka, że lubię tanioszki. Everybody London. I szczerze mam tylko paletkę, nie? I tu mam taki rozświetlacz przepiękny. Nie wiem, czego chcę otwierać. Chyba nie. Nie, na razie nie, także na razie zamykamy. I ostatni produkt tutaj mam N Y X Butter Gloss. Tego to jeszcze nie testowałam. Mm.
Czy to jest idealny niudziak? Być może, być może. Bardzo mnie to cieszy. No i ogólnie to wszystko. Wszyściutko. Jeszcze oczywiście em, przyjdzie mi ten Temu. To też wtedy nagram dla Was osobny tam ten film, znaczy do vloga. I będziemy, e, będzie spoko, więc miesiąc zamkniemy w sumie z haulami. Mowa była ostatnio o kogutach. Em, nic, kochani, ja kończę, ja idę spać, bo jest czternasta, ja za chwilę muszę wstawać. I jak coś, to widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, komentarz, dajcie znać, co chcecie pierwsze, przete-, żebym przetestowała, e, oprócz Bell. I widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa, pa.